Tak, zgadliście, tutaj Lori. I teraz mi może wyłączyć odcinek, więc jeśli skończę na przykład coś mówić lub będzie następny na przykład teleport, to ja wam teraz powiem pa, bo może mi zaciąć, więc pa, pa. I może mi zaciąć, a więc niestety będę musiała tutaj wam coś zrobić. I za 6 dni święta, a niestety Frido nie przyjedzie za 3 dni, czyli o 3 dni wcześniej, tylko akurat święta, czyli Frido przyjdzie za 6 dni, wtedy dokończymy chomicze wyzwanie, bo nagrywam w nocy, może dlatego mi was wyłącza i nie mogę skończyć odcinka, ale dobra. Robimy sobie dzisiaj teleport. Teleport, teleport, teleport. O, jest chomik, dobra. No, nie widzicie go, ale bo śpi teraz, ale dobra, dalej robimy. Teleport, teleport, teleport.